U trzeci dzień Adwentu um, słuchajmy historii, kiedy Господь robi coś niezwykłego. Um, Apostoły wracają z misji. One byli świadkami, jak w imię Jezusa wyganiają duchów, stająć ludzi i kiedy wracają do Jezusa, można sobie ujawnić tę wielką radę, one chcą jej rozkazać, um, co wydobywało się, dzieje, um, co widzieli. I Jezus jakby rozdziela z nimi radość, ale wiecie mm. mm. w jaki sposób? On zaczyna w ich obecności modlić się do Boga. To jakby taka odkryta modlitwa. On najczęściej modlił się sam. On w góry, on wybierał takie samotne miejsca, on wybierał noc, jak czas swojej modlitwy. А тут молиться в присутності учнів, тобто він хоче, щоб вони побачили його молитву, почули його молитву. Не ховай своєї віри. Це, це ключ на цей третій день Адвенту. Не ховай своєї віри. Є такі моменти, коли так, віра має бути особистою, ліва рука має не знати, що, що права робить. Але є такі моменти, коли віра, треба показати це, це світло. Trzeba pokazać moim najbliższym, mojej rodzinie, moim przyjaciołom, ludziom na pracy: nie bójcie się zrobić chrzest przed chremem, czy na początku drogi, nie bójcie się wziąć Biblię w ręce, nie bójcie się oddać od wartości, które nie współpada z wartościami ewangelii. To duże bardzo ważne. Pokaż swoją wiarę nie chowaj swojej wiery. Хай вас Бог благословляє.